M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolf, you make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Przepraszam za spóźnienie. Ominęło mnie coś?
Nie, właśnie chciałam spytać Sirenę, czy cieszy się z okazji święta nowego przypływu.
Uuu, a co to jest?
Ty nie wiesz? Przecież jesteś syreną.
Tak jakby. Moja mama jest syreną, a tata duchem. Rodzice bardzo dbali o to, by nie wyróżniać jednego straży dziedzictwa kosztem drugiego.
Nowy przypływ to jest najpotworniejsze święto wodnego świata. Świetnie bawimy się na meczu piłki ogonowej. Ale najfajniejsza część imprezy to podwodne tańce.
To naprawdę musi być ekstra.
Myślicie, że to jest ekstra? W dniu Minotaura największa frajda to walka na rogi!
Jednak uważam, że nowy przypływ jest lepszy.
To ja ci opowiem o święcie łańcuch czynienia.
Co to takiego?
Najpierw wieszamy dekoracje na drzewie łańcuch czynienia, a potem siadamy do wielkiej straszy dusznej uczty.
Nawet nie miałam pojęcia, że istnieją takie potwostyczne święta. Bardzo bym chciała obchodzić obydwa.
To masz szczęście! Moje jest dzisiaj! Ojeny!
Myślę, że powinnaś dzisiaj świętować z Laguną.
Nie, wiem, jak bardzo ci zależy, żeby obchodzić twoje święto z Sireną. Naprawdę, powinnaś spędzić je ze Spektrą.
Sirena nie jest z tobą?
A ja sądziłam, że jest z tobą.
Sirena! Sirena! Uhu.
Jestem tutaj!
Dziewczyno, szukałyśmy cię po całej szkole. Dlaczego nie spotkałaś się z żadną z nas?
Bo byłam zajęta przygotowywaniem tego!
Moje skrzela, to jak dzień nowego przypływu.
I łańcuch czynienie połączone w jedno!
Bo to taka hybryda, jak ja. A najlepsze jest to, że możemy to święto uczcić razem! <laughs>